22 grudnia 2024, <clears throat> no i mamy niedzielę dzisiaj, proszę Państwa. A karta na dziś dla Państwa to dziesiątka pucharów. Tak troszkę przewrotnie, bo z jednej strony ta karta mówi o tym, że gromadzimy się rodzinnie, to ten słynny rosół i kotlet schabowy na drugie, albo pomidorowy, jak to woli, a z drugiej strony jest to karta, która mówi o tym, że nie powinniśmy odwracać się plecami od rodziny. To bardzo, zwłaszcza w tej talii, jest to bardzo mocno pokazane, że my, będąc członkami jakiejś społeczności, stoimy przodem do innych, stoimy frontem do nowego, a za sobą zostawiamy rodzinę, zwyczaje, to, z czego wyrośliśmy. Nie warto tego zostawiać. Tarot mówi, pamiętaj, że korzenie, twoje korzenie to podstawa. Polecamy się. Dobrawróżba.pl.